Cześć drodzy przyjaciele, witam Was po japońsku. Kładziemy ręce do gościa. Japońskie słowo i teraz jesteś na tym początkowym spotkaniu Reiki na swoją Reiki. Dokładnie Usuwera i Kiryoha na początkowym etapie i najprostszy, najbardziej powszechny typ Reiki to klasyczne Usui Reiki.
Jestem Sergey Babaev. Jesteś teraz na tej zajęciach w pomieszczeniu
Stowarzyszenia. Zawodowe Stowarzyszenia Reiki na Łotwie.
Ciąg dalszy nastąpi.
Czujnikiem, którym jestem, tego społeczeństwa, tak? I w tym społeczeństwie oficjalnie zarejestrowany w rejestrze Łotwy, w Państwowym Rejestrze Łotwy. Mamy szkołę. Szkoła nazywa się Satori.
Tak.
Ponadto szkoła oferuje różne grupy. Są grupy w Reiki, które opanowują wyższe poziomy energia i wykorzystanie energii, ale zawsze powinno zacząć się od ozow, dlatego zawsze zaczynam od opanowania USU i Reiki Ryoho, japońskiej metody w mojej praktyce.
Na początek dosłownie.
Kilka słów
Aha, czy on jest Reiki?
o tym, a kto jest Żydem.
Do widzenia, do widzenia.
Tak jak ja w zasadzie nie znałem Żydówki. Stosować, poznałem, jak zacząłem nauczać i tak dalej. I tym podobne. Opowiem krótko, dosłownie.
Co?
W zeszłym roku po raz pierwszy spotkałem Alię.
38 mikrolitrów. W tamtym momencie miałem poważny problem zdrowotny. Bardzo poważny. Można powiedzieć, że krytyczny. Wtedy w 98 roku mi doradzono.
Ciąg dalszy nastąpi.
Kobieta, której imię brzmiało Natalia Litwinowa.
Przyszedłem do niej, przyjaciółki.
Leopard.
W tych czasach nie byłem zbyt duchowo wykształcony i w ogóle nie wierzyłem w energię. Nie wierzyłem w żadną duchową związaną z tym, ani w żadne duchowe, absolutnie nic. I oto ta kobieta Natalii spojrzała na mnie, porozmawiała ze mną, zrozumiała, że opowiada mi o duchowości, znaczy zastosowanie energii i przełomów, zwłaszcza że Shiatsune wtedy uczyła dokładnego masażu japońskiego. Patrząc na mnie, zdecydował, że nie jestem na to gotowy, aby przyswoić te informacje, dlatego nie jest tam. Nie powiedziała mi nic podczas tego pierwszego spotkania, co robiła, jak to robiła. A mimo to na tym pierwszym spotkaniu Dała mi inicjację do pierwszego stopnia Reiki i dała mi samą energię Reiki przez ręce, przez swoje.